Dzień dobry, od razu uderzamy z konkretami. Jedna z pierwszych inwestycji społecznościowych, czyli doszło do inwestycji w gogle wirtualnej rzeczywistości, zwane HTC Vive. Zrobimy tak, dokonamy szybkiej inspekcji sprzętu. Tu jest karteczka z kodami, która mam nadzieję nie została jeszcze zdradzona. I tam są pytania z czatu. Czy dzwonił już Morawiecki i powiedział oddaj VR-a? Nie, bo płacimy podatek. Na tym tutaj trochę będzie takiego wychowawczego elementu strumienia. Otóż wszystko jest na legalu, tak? Tak, jak to mówi Traj, tak, dzień dobry frajerze, dzień dobry. Więc tak, to jest taki unboxing trochę oszukany, to znaczy on został już wykonany tak naprawdę, ale nie zostały otwarte elementy. Więc tak, najbardziej istotny element to jest hełm rzeczywistości wirtualnej zwany HTC Vive. Jeszcze jest z zaślepkami, więc prawdopodobnie sklep sprzedał nowy, albo poprzedni klient trzymał w folii cały czas i jest ok. Potem bardzo istotne też dla wielu są te słynne kontrolery ruchowe. Pisze Bugi, że wszystko jest na legalu, dopóki się nie zmieni interpretacja. Tak, to jest niestety prawda to, co mówi Bugi. Pstrykło, czy tak miało pstryknąć, czy już urwało się? Nie, chyba okej. Pstrykło, bo tutaj pstryka. Zaraz usuniemy paczkę. Tu są teraz tak, kontrolery ruchowe, te słynne latarnie pomagające śledzić człowieka w przestrzeni, na podstawie, jeśli rozumiem, hełmu, bo to się tylko liczy. Dwie sztuki, to powinno wystarczyć, tak? Okej. Tak, paski bezpieczeństwa są na tym, to przyjrzymy się dokładnie. I teraz jest dużo małych pierdołek, które po prostu wyjmiemy i będziemy zaraz kulturalnie analizować, jak tylko pozbędę się pudełka, które jest oczywiście, jak to w modzie XXI wieku na pudełka, bardzo ładne i ASMR-owe, jeśli chodzi o rozpakowywanie. I coś tam jeszcze jest ciężkiego, mam nadzieję, że nic istotnego. Więc tak. Mamy trochę miejsca, więc przystąpmy do analizy ilościowej. Hełm 1 zgadza się. Ciekawostka, 300 zł kosztują do tego hełmu dodatkowe jakieś nakładki związane z... Moment, tu coś dzwoni. Z nausznikami. To jest do rozważenia później. Potem tak. Pierwsze pytanie, do tego jesteśmy tutaj razem. To są prawdopodobnie tutaj, zresztą otwórzmy to. Jeszcze znówka folia, ale zaraz nie będzie. Podstawki, których nie będę potrzebował, bo mam specjalne stojaki. Tak, podstawki na te stacje urocze.
No i to jest to zgodnie z oczekiwaniami. W środku są mocowania do przykręcenia do ściany, ewentualnie do postawienia, w miarę uniwersalne, spoko. Tu jakaś słodka instrukcja, więc to mamy za sobą. Kabel, tak na oko, mikro USB, USB. To będziemy od razu dualnie układać, bo to wszystko będzie potem symetrycznie, czyli jest jeden kontroler ruchowy i wraz z nim jest ta cała, jak to się ładnie nazywa, latarnia chyba fachowo. To sprzedam na Allegro. Czekaj, to nie są nauszniki, pisze Makedoński, tylko lepszy system montowania na głowę z regulowanym przekręcaniem. Tak, tym się bawiłem i też słyszałem dużo dobrego na ten temat. Ale kosztuje 300 zł. Czy kontroler jest ciężki? Tak. Czy nie, tyle co pad waży do PlayStation 4. No potem, to jest taki, wiecie, na razie rozpakowywanie po taniości na żywo, ale to się dokładnie zanalizuje. Druga radiolatarnia, telefonu nie było w zestawie, więc sio. To jest chyba podkładka do oczków. Możemy wywnioskować po kształcie. Więc to idzie gdzieś tu. To wygląda jak adapter do zasilania sieciowego. Myślę, a otwórzmy, tak trzeba będzie otworzyć, już trudno. Ech. Ktoś pyta, czy ten HTC Vive jest najlepszym VR-em na rynku. Okej, szczerze, jakbym miał polecać, to poleciłbym to, co poleca Fapnucy z czatu, czyli Oculusa. Bo jest o 500 zł tańszy, a jeśli zakombinujecie i sprowadzicie ze Stanów, to chyba 1000 zł tańszy. Tylko że co, wspiera Zuckerberga i jaszczuro ludzi. I jakieś jeszcze minusy? Chyba nie ma. Czy kontroler jest słony, pyta Noster. Jest ładny zapach tego takiego świeżego plastiku, strasznie go lubię. To zakładam, że jest jednostka zasilająca właśnie tą radiolatarnię. Dobra, to do tego. To też tutaj. Pytanie, po co jest to, czyli przejściówka związana z USB do zasilania sieciowego. Będziemy musieli tę zagadkę rozwiązać. To są chyba słuchaweczki słodziutkie. Tak zakładam. To jakiś zestaw kabli. Tutaj jest dokładnie to samo. Zapach bogactwa. Że pewnie zapasowe. Zapasowe nie sądzę, żeby jakakolwiek firma dała coś zapasowego. Jak ci zginie, to płacisz 500 zł. Czy otworzyłem instrukcję? Nie. Nie, instrukcja? Błagam. Jeśli ktoś teraz dołączył mnie nie zna, to instrukcję tutaj plujemy na instrukcję i to będzie ostatnia rzecz. Jak już <laughs> zacznie się ten hełm palić, to założymy wtedy będę szukał w instrukcji, o co chodzi, ok? Więc tak. To wygląda jak coś w stylu Nie, to też HDMI. HDMI, mikro HDMI, to jest chyba USB. Zaraz będziemy, lubię takie zagadki, prawda? Po co sobie ułatwiać życie, jak można mieć zagadki? <laughs> Jezu, tak. <laughs> A jest ultra ciekawie, bo tutaj jeszcze myślałem, że to jest faktycznie, teraz sprawdzimy, ale okazuje się, że jest trzeci zestaw zasilający. W sensie coś, co zamienia prąd z tego, co jest w gniazdku, na to, co będzie się działo w urządzeniu. Czyli mamy trzy, co w sumie ma sens, bo pewnie hełm też musi być zasilany. Patrol pyta o stół. IKEA. Okay, nie chcę wspierać tutaj zachodnich koncernów, ale skoro jesteśmy szczerzy, to IKEA. To sprawdźmy teraz zawartość tajemniczych, małych, słodkich. Tych. Ok, to jest USB, USB. Ok, to nie jest nawet trójka, sądząc po kolorze wnętrza. Nie wiem, czy ten kod jest oficjalny, ale z tego co rozumiem, to będzie dwójeczka. Cyk. Druga dwóje A to jest na mikro. Czyli jest dwójeczka, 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 mikro. Z hełmu wychodzi HDMI, USB, chyba też 3 i coś dziwnego. Nie znam tego typka. Czy jest APAP w zestawie? Ja nie mam problemów z tym. Nie miałem problemów lokomocyjnych. Tak wyszło, ok? Tam strona mówi, żeby dowalić wyższy VAT na VR. Tak jest normalny VAT. To wygląda jak kabel. Jeśli moja znajomość kabli mnie nie myli, to jest kabel mini jack. Żeby można było słuchać sobie muzyki w kasku. Fajnie. Czy podpinam to dzisiaj? Tak, ale dzisiaj nic z tego nie zrobię jeszcze. A realnie tak w przyszłym tygodniu dopiero potem do sensownego sprzętu. I to jest HDMI-czek. HDMI-czek, HDMI-czek. Nie wiem, którą wersję dokładnie. Czyli tak, zostaje jeszcze to maleństwo. Czekaj, ten kabel jest niepotrzebny, jeśli masz taki pokój przy makedoński, że dwie latarnie wystarczą. Ok. I to jest HDMI, które idzie do ten. Teraz tak, ciekawostką są te urządzenia. Mianowicie z tyłu znajdziemy tutaj porty, takie jak. Czyli jest ten zasilający. Jest mikro HDMI, tfu, mikro USB, przepraszam. No i wygląda jak jackuś, ale podejrzewam, że to nie jest jackuś. Sygnatura, która to oznacza, ten jeden z nich, to jest taki symbol odświeżania. Jestem niezmiernie ciekaw. Okej, nic nie spadło jeszcze. Że VR jack. Za kilka lat będziemy się śmiali, że tyle kabelków. Tak, ogólnie kabli jest mnóstwo. Okej. Te kuzyn pyta, czy da się jakoś włączyć stare jadisko. Ja nie wiem. I jeszcze jest jeden kabel, ok? Nie chciałem go wyciągać, bo jest duży i uznałem, że się obejdziemy bez niego, ale Ale zróbmy to. Albo już go nie ma, moment. No dobra, chyba nie ma. Mam nadzieję, że mi się wydawało. Moment. Dobra, jak był, to go nie ma. Natomiast, więc tak, mamy tu jeszcze jedno urządzonko, które gdzieś położyłem i zapomniałem o nim. Mam nadzieję, że... Tu się ukryło. To z tego, co rozumiem, w wersji Pro zostało to zlikwidowane. Z jednej strony wchodzi tutaj HDMI, USB i chyba DisplayPort oraz zasilanie, a z drugiej wychodzi albo wchodzi HDMI, USB i zasilanie. Ciekawe! Rozumiem, że to jest jakaś magiczna rozdzielaczka. Że to jest dekoder pisze J Polsatu. Ciekawe. Jezu, Snout, tam nie widzicie na tym czacie na ekranie, ale Snout wkleił euro złącze. Bardzo, bardzo ładne. Bardzo, jak się nazywa to uczucie, że tęsknisz za danymi czas, sentymentalne. O. Dużo tego. Okej, szczerze, najchętniej teraz, co będzie się działo? Mnie najbardziej pasjonuje i widzę, że niestety... Dobra, to wszystko rozpakowaliśmy wszystko. To zobaczmy, co jest tutaj. Bo to są prawdopodobnie mini słuchaweczki, tak, które się wkłada do uszu, żeby potem woskowina zalegała i... Mam rację, jest jack. Ok. Są. Super. To są nie douszne, tylko nauszne, więc nie aż tak źle. Tak, ładne odgłosy. I ta nakładka, no rozpakujmy już, żeby nie było, że sprzedałem to na Allegro jako nierozfoliowane. I to jest nakładka, dla, nie wiem, czy to jest dla ludzi, czy zastępcza, jak się pierze tą, która jest, czy jak się... <laughs> Okej, jak znacie angielski, to jest dla ludzi z wąską twarzą. <laughs> Ale żeby się nie okazało, że ja mam wąską twarz. Teraz tak się śmieję z tych ludzi, ale pewnie będę musiał ją użyć. <laughs> Mniejsza z tym. Więc to, co mnie fascynuje najbardziej, to jest rozwiązanie, które widzę nie jest eksploatowane. Mianowicie sam hełm do gry plus myszka i klawiatura. I widzę, że niestety wbrew temu, co myślałem, że to będzie najpopularniejszy tryb, nie jest najpopularniejszy. Wszyscy skupiają się na użyciu pełnego zestawu, czyli kontrolerki i inne takie pierdoły. W ogóle ciekawi mnie, czy to tutaj, ten taki śmieszny kółeczko, to nie jest to samo kółeczko, które jest w padzie Steama. Bo widzę, jest pewna jakaś taka... Pewna stylistyka została zachowana.
No, więc okej, to jest to. Mniej więcej to, co jest w zestawie. Szczerze to mówię, to jest wszystko wynikiem tego, że mamy tutaj wsparcie, ale tak wydaje mi się, że Oculus jest lepszą inwestycją, bo jest od 500 do 1000 zł tańszy i dostaje się praktycznie to samo. No. Może tam sushi przez recycling po Steam Machines. Steam Controllers chyba. Mniejsza z tym. Czy będzie DCS? Tak, idę teraz to podłączyć. Jestem dziś na laptopu, więc raczej niczego konkretnego nie będzie. Ale już pierwsze testy się zaczną, a tak to tyle. Jeszcze jakieś pytania są. Czy ten Vive jest już wireless, czy nadal na smyczy? Nie. To tutaj ta ilość kabli, która widzicie, świadczy o tym. To jest wersja podstawowa, to nie jest Pro. O. Czy jest wersja dla ludzi z dużą twarzą? To będzie w grubszym teście. No i tam jeszcze jest wiadomo, oczywiście mówię, jeśli wojna Oculus kontra HTC, no to oczywiście jest tylko Oculus, no to wiadomo, powiedziałem na początku. Reptilianie, Żydzi i w ogóle. Czym się różni wersja Pro? Podobno kable są bardziej zintegrowane. Wersja Pro jest oszukaństwem. Wybraliśmy to, ponieważ wersja Pro, oprócz tego, że wiadomo, jest już no, po tych 2 latach, czy półtora, czy roku, dopracowali troszkę hełm i ma wyższą rozdzielczość i niby lepsze świecenie i dwie kamerki na dzióbku, to kosztuje drożej niż ten zestaw i nie ma w tym zestawie z Pro, nie ma kontrolerów, tych radiolatarni i niczego. Kosztuje 3600 zł za sam hełm. Więc wszystkie recenzje na necie wskazują, że to oszukaństwo. No. Jakie gry będę testował? Dowiecie się na pewno. Mam zainstalowanego tutaj... Nie. Szczerze, to będę chciał w jakiś zestaw klawiatura plus mysz plus hełm. I widziałem, że Quake 2 ładnie działa. Zwłaszcza, że ten... No, prawdopodobnie na laptopu ruszy. O, w ten sposób. Resident Evil. Resident Evil nie ma wsparcia dla VR-u poza konsolką. No, dobra. Ja zmykam i dzisiaj zobaczymy się na Cage'u, ale niewykluczone, że już więcej informacji będą podane. Dziękówka, cześć.